W przeddzień Narodowego Święta Odzyskania Niepodległości przygotowałyśmy kilka piosenek i wierszy o tematyce patriotycznej. Chcemy w ten sposób wyrazić naszą wdzięczność wobec tych, dzięki którym żyjemy w wolnej Polsce. Dziękujemy także Wam, rodzice, dziadkowie, nauczyciele, bo to dzięki Wam pamięć o naszych bohaterach narodowych jest ciągle żywa i to Wy zaszczepiacie w naszych sercach miłość do ojczyzny.
Polska to taka kraina, która się w sercu zaczyna. Potem jest w myślach blisko, w pięknej ziemi nad Wisłą. Jej ścieżkami chodzimy, budujemy, bronimy. Polska ojczyzna, kraina, która się w sercu zaczyna.
Kiedyś Rosja, Austria i Prusy na Polskę mieli chytre zakusy, niestety im się w końcu udało i zagrabili Polskę całą. Przez długie sto dwadzieścia trzy lata nie było nas na mapie świata i jak to czasem mówią dorośli, wtedy nie było niepodległości.
Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. Każde dziecko dziś woła, to polski dom, polska szkoła. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno.
Zaraz po pierwszej wojnie światowej powstały piękne mapy już nowe. Tak właśnie nasza historia biegła, że Polska dzisiaj jest niepodległa.
Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. Każde dziecko dziś woła, to polski dom, polska szkoła. Co to jest niepodległość?
Teraz wiem już na pewno. Jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnaście. Zapamiętamy już na zawsze. Jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnaście. Zapamiętamy już na zawsze. Co to jest niepodległość?
Teraz wiem już na pewno. Każde dziecko dziś woła, to polski dom, polska szkoła.
Co to jest niepodległość?
Teraz wiem już na pewno.
Jest w każdym naszym słowie, a słowa są najprostsze. Chleb, mama, dom gościnny i Wisła i Mazowsze. Jest w czerwieni maków i w białych kwiatach wiśni, w piosenkach wszystkich ptaków i w każdej naszej myśli, w mazurku chopinowskim i w czarnym węglu Śląska, i tu, gdzie serce mówi, że to jest właśnie Polska.
Tu urodziłam się, tu zawsze był mój dom, mój dom. W cudownym kraju, gdzie bezpiecznie czuję się, choć wiem, że tu nie zawsze było lekko, nie zawsze była niepodległość, lecz teraz wolność jest zdobyta innych krwią. Mój dom, Kocham cię, Polsko, kocham tą wolność, góry i morze, łąki i las. Ja taka mała, chcę tu dorosnąć, tu się zestarzeć, to jest mój kraj. Choć tu nie zawsze było lekko, to teraz mamy niepodległość. Dziękuję za to, że w tym kraju jest mój dom, mój dom. Kocham cię, Polsko, kocham tą wolność, góry i morze, łąki i las. Ja taka mała, chcę tu dorosnąć, tu się zestarzeć, to jest mój kraj. Kocham cię, Polsko, kocham tę wolność, spokój tych wiosek, harmider miast. Ja taka mała, chcę tu dorosnąć, tu się zestarzeć, to jest mój kraj, mój dom.
Niestety wolność jest nam dana i zadana. Nigdy więcej wojny. To pokój. Pokój musi kierować losami narodów i całej ludzkości. Te słowa powtarzane przez Jana, przez świętego Jana Pawła drugiego są pragnieniem serca każdego z nas. Dlatego chcemy modlić się i robić wszystko, aby pokój panował wśród nas. Dziękujemy też wszystkim, którzy bronią pokoju naszej kochanej ojczyzny.
Wielu izbranych tędy przeszło, sporo się przelało łez, lecz wracali tu z orkiestrą, bo zwycięstwo jedno jest. Więc szumiały dla nich wierzby i zakwitał biały bez, kiedy szli do niepodległej spoza gór i rzek.
Niepodległa, niepokorna, zawsze była, będzie, jest. Uskrzydlona bielą orła, bije rytmem naszych serc. Niepodległa, niepokorna, już nie zniknie nigdy z map, bo jest nasza, bo jest wolna, bo na imię Polska, Polska ma.
Jeszcze kurz nie opadł z drogi, jeszcze się czerwieni mak, a już wpisał czas w historię tyle nowych dni i dat, wszystkie znane i wciąż bliskie, bo dotyczą przecież nas i tej nuty chopinowskiej, która w serca gra.
Niepodległa, niepokorna, zawsze była, będzie, jest. Uskrzydlona bielą orła, bije rytmem naszych serc. Niepodległa, niepokorna, już nie zniknie nigdy z map, bo jest nasza, bo jest wolna, bo na imię Polska, Polska ma.
Spośród słów używanych nieczęsto, tłumnie dzisiaj na place wybiegło. Słowo piękne jak honor i męstwo, słowo, które brzmi niepodległość. Niepodległość to brąz na cokołach, lecz na co dzień mówiąc po prostu. Polski dom, polski las, polska szkoła, polska władza i polski kościół. Ono znaczy bez strachu spać, ono znaczy spokojnie się budzić, kochać, śmiać się i pewnie trwać w wolnym kraju wśród wolnych ludzi.
Moja ojczyzna, moja Polska, moja ojczyzna to mój dom, którego strzeże ojciec, matka i wiara od lat. Moja ojczyzna to historia, pamięć o poległych za nasz kraj, pamięć o tysiącach bohaterów niezłomnych jak stal.
Uwierz, Polsko, naszej wiary nie zabraknie nam. Żaden wróg nie zwycięży Boga w nas. Z Bogiem zawsze pokonamy każde zło. Dopomóż Boże nam, dopomóż nam.
Kraju mój piękny, mój wiślany, kraju mej nadziei w lepszy los. Z wiarą ojców tak niepokonany, bo wiara to broń.
Uwierz, Polsko, naszej wiary nie zabraknie nam. Żaden wróg nie zwycięży Boga w nas. Z Bogiem zawsze pokonamy każde zło.
Dopomóż Boże nam, dopomóż nam.
Śladem naszych przodków iść będziemy, za ojczyznę walczyć to nasz cel. Do lepszego jutra iść pragniemy, wznieść w górę swą skroń.
Uwierz Polsko, naszej wiary nie zabraknie nam. Żaden wróg nie zwycięży Boga w nas. Z Bogiem zawsze pokonamy każde zło. Dopomóż Boże nam, dopomóż nam. Uwierz Polsko, naszej wiary nie zabraknie nam. Żaden wróg nie zwycięży Boga w nas. Z Bogiem zawsze pokonamy każde zło. Dopomóż Boże nam, dopomóż nam.
Bardzo bym prosił, aby wszyscy powstali. Baczność do hymnu.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem.
Przejdziem Wisłę, przejdziem Wartę, będziem Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Jak Czarniecki do Poznania po szwedzkim zaborze, dla ojczyzny ratowania wrócim się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Już tam ojciec do swej Basi mówi zapłakany: słuchaj jeno, pono nasi biją w karabany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, za twoim przewodem złączym się z narodem.
Po hymnie spocznij, usiądźmy jeszcze na minutę. Brawo, moi drodzy, wielkie brawa dla dziewczynek.
Drodzy, jak to jest naprawdę miło, na, nawet, no nie powiem, że płakałem, ale łezka mi się wokół kręci, bo przypomniałem sobie, jak uczestniczyłem w tych wszystkich akademiach i śpiewaliśmy różne rzeczy, ale na co najbardziej zwróciłem uwagę, że te piosenki Były oryginalne, czyli nie były takie, które znamy. Jutro będziemy śpiewać bardziej takie, które znamy, natomiast to na pewno wymagało pracy, ale jak nasze dzieci zaśpiewają takie piosenki, to jest potrójna radość. Jeszcze możemy zaklaskać tak naprawdę z całego serca, bo to jest rzeczywiście piękna sprawa. Brawo! Drodzy, serdecznie dziękuję tym oczywiście wszystkim dzieciom po kolei. Naprawdę jesteście artystami. Przed wami tylko najlepsze, nie gorsze, tylko najlepsze. Bardzo dziękuję księdzu Maciejowi, a szczególnie dziękuję siostrze Natalii za przygotowanie i paniom, które też wiem, że dokładały się do tego, i rodzicom, że przychodzili na większe próby, czyli trzeba było zrezygnować z czegoś i dlatego ja bym klaskał, jeszcze został pewnie do pierwszej godziny klaskał, i, ale jest następna msza święta, więc w ten sposób dzisiaj się żegnamy. Natomiast drodzy, niech nasza wolność będzie wykuwana każdego dnia właśnie tym, że Bóg jest na pierwszym miejscu, potem honor i ojczyzna. Wszystkim szczęść Boże.